Ángel la ciencia.
Słuchaj tego. Wpierdalam się w twoją matkę. A, a. Ona robi ciasto, wychodzi za kalec. A. Wpierdalam się tutaj jak palec w jej cipkę. Wpierdalam się tutaj i jest, jest zajebiście. A, ona tak mówi. Ale ona tak mówi szeptem. Wpierdalam się tutaj jak na backstage, jak na backstage. O, tam białe parapety. Twój stary kurwa jara pety. O. <laughs> Słuchaj, słuchaj. To z nami nie pogrywa. To jest Wapo, to jest Piotro, to jest twoja matka, kurwa. Ha, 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 ha.
Z nami twoja matka, a ja lecę sobie freestyle. Znam już ją tak długo, że piszę z nią na Insta. Ze mną jest tu Piotr, kurwa, śmieje się jak pizda. Mam to kurwa w dupie, bo nawijam sobie freestyle. Wow, freestyle, a, ej. Lecę se jak John Cena, wow, lecę tak, ej. Do mnie pisze twoja biba, wow, wow, wow.
Pa, pa, pa. Wpierdalam się tu i tam, o. Wjeżdżam tutaj tak jak pan, o. Mam zajebisty plan, co do twojej matki, o. Wpierdalam się tutaj, Rona robi hał, hał, tak jak husky, o. Ona mi szczeka, twój stary dopala peta, o. Dopala nie do pałki, o. Twoja stara odpala zapałki, o, o. Sprzedaje je na targu, kurwa za marne grosze. Wpierdalam się tutaj, ona mówi, dobry Boże, o. <laughs> Zajebiste.